Za nami pierwszy tydzień maja, za nami majówka, a w głowach ciągle maj i wiele kwiatów na plantacjach. Kolejny raz w tym sezonie truskawkowe inspiracje w Hornigach. Początek, a na niektórych odmianach, tych, które były bardziej przykrywane, na odmianach wcześniejszych, można powiedzieć, że pełnia kwitnienia i niestety pełnia problemów.
Truskawkowe
inspiracje! Za nami kilka mroźnych nocy. W rejonie Grójca, Warki zdarzały się miejsca, gdzie temperatura spadała nawet do -5. W większości było to około -2, ale była jedna taka noc, gdzie przymrozek trwał nawet 10 godzin, więc dość dużo i nawet na plantacjach przykrywanych tkaniną mamy do czynienia z uszkodzeniami. Głównie na kwiatach, które dotykały tkaniny, ale na jakichś tam słabszych materiałach, na cieńszej agrotkaninie też te uszkodzenia są. Uszkodzenia kwiatów, są też różnego rodzaju uszkodzenia liści. To nie jest wielki problem, bo tych liści jest dużo, ale tam, gdzie mamy kwiaty uszkodzone, musimy pomyśleć o tym, żeby te kolejne dorastające stymulować, a na plantacjach, które nie były okrywane, te uszkodzenia na pewno są dużo większe i nawet jeżeli nie było w pełni otwartych kwiatów, gdzieś te kwiaty nawet lekko skulone mogły być uszkadzane. Co teraz? Teraz jak najbardziej odżywianie dolistne. Musi pójść ze strony mikroelementów, na pewno musi pójść dodatkowa dawka boru, czyli pierwiastka odpowiedzialnego za procesy kwitnienia. Plus do tego produkty algowe, takie jak BM Start, które stymulują procesy generatywne, procesy podziałów komórkowych w kwiatach. To, co jest czarne, już czarne pozostanie, ale musimy pompować te następne kwiaty, które będą rosły, dorastały, żeby owoce z nich były jak najlepsze. Z drugiej zaś strony takie uszkodzenia tkanki na liściach to jedno, ale też taka tkanka uszkodzona może znajdować się na pędach kwiatostanowych. Będzie to powodowało, że będziemy mieli problemy z przewodzeniem składników pokarmowych, głównie tych mało mobilnych, między innymi wapnia, na którym najbardziej nam zależy, żeby był on dostarczany bezpośrednio do owoców już od samego początku, czyli od momentu kwitnienia, także też to dokarmianie dolistne myślę, że będzie warto wdrożyć już od wczesnego etapu. Szczególnie, że tych zabiegów będziemy musieli teraz wykonać dużo. Myślę, że warto wybierać te nawozy wapniowe dobrze rozpuszczalne, mieszalne, tak żeby je skomponować razem z fungicydami. Mówię o tym, że zabiegów musimy wykonać dużo, bo spod tkaniny wyszło nam kilka problemów, które w tym momencie są na plantacjach, które były okrywane, a za kilka dni będą na plantacjach tych, które nie były okrywane tkaniną na okres mrozów. Na ostatnim filmie wspominałem, pokazywałem dziurki na liściach, które świadczyły o tym, że kwieciak będzie się pojawiał. No i przez to ostatnie kilka cieplejszych dni przyszedł i porobił uszkodzenia. Nie jest to tragedia, bo to nie jest to jeszcze ogromny procent, ale już jak najszybciej trzeba te zabiegi wykonać, żeby zmniejszyć populację tego szkodnika, żeby było go na plantacji jak najmniej, żeby przy tych następnych ociepleniach nie zrobił nam spustoszenia. Mamy uszkodzenia po kwieciaku, mamy uszkodzenia po przymrozkach, mamy uszkodzenia liści, pędów, więc będziemy borykali się z różnego rodzaju chorobami. Mamy też kwitnienie, więc trzeba na pewno wejść mocno już z ochroną, głównie tutaj przed szarą pleśnią, ale też przed mączniakiem. Z naszej strony do pierwszych zabiegów proponujemy przeciwko szarej pleśni kaptan, bądź przy mocniejszych sytuacjach, gdzie mamy większą wilgotność, kaptan w połączeniu z pyrusem, czyli znanym pirmetanilem, w kombinacji z kontynuacją zabiegów Vaxiplantem, który już był tutaj podawany wcześniej. Będziemy go podawali tutaj dalej co około 10-14 dni, żeby stymulować naturalną odporność przeciwko szarej pleśni, ale również mączniakowi i różnego rodzaju chorobom liści typu plamistości, które będą się pojawiały po takich warunkach stresowych. To, że pewne stresowe sytuacje są już za nami, to nie znaczy, że mamy już tej wiosny spokój. Jest dopiero początek maja. Do terminu typowych zimnych ogrodników pozostało jeszcze troszeczkę. Przed nami jeszcze silne wiatry i różnego rodzaju stresy. Myślę, że warto mieć w swoim magazynku coś takiego jak Asahi, które na pewno się przyda na różnego rodzaju stresy. I na tych plantacjach bywajmy, bywajmy jak najczęściej. Bo tak jak widać po tej sytuacji z kwieciakiem, przez 2-3 dni potrafi zrobić spore uszkodzenia i warto te plantacje lustrować. My tu będziemy wracali już niebawem na tą plantację i będziemy się spotykali z Państwem przed kamerami, ale myślę, że spotkamy się z Państwem tutaj za całkiem niedługo na tej plantacji już na żywo.